Nie zaskoczyliście przy kolorowaniu. E, witam Was bardzo serdecznie, Wasza domowa bibliotekarka i Luna. Luny tutaj nie ma, bo Luna nie lubi kolorować i wygrzewa się w słońcu. Jak do nas zajdzie, to się z nią przywitamy, ale gdzieś tam jest. E, chciałam dzisiaj się z Wami spotkać i też z tego powodu koloruję, ponieważ e, mamy bardzo ważną rocznicę, którą obchodziliśmy w bibliotece w zeszłym roku. E, a w tym roku musimy to zrobić po prostu domowo, chciałabym Was zaprosić do tego świętowania i chciałabym Wam powiedzieć, co to jest za szczególne wydarzenie. Otóż, jeśli słyszeliście kiedyś, to w czasie II wojny światowej było takie miejsce, gdzie zgromadzono ludność pochodzenia żydowskiego. Może słyszeliście w szkole, a może mówili Wam o tym rodzice, to miejsce nazywało się getto. Było takie getto w Legionowie i było też takie getto w Warszawie. W Warszawie ludzie tam zgromadzeni wzniecili powstanie. Jeśli nie wszyscy wiedzą, co to jest powstanie, to powstanie jest to takie sprzeciw, przeciwko władzy, wtedy akurat niemieckiej, sprzeciw, przeciwko ludziom, którzy po prostu robili złe rzeczy w czasie II wojny światowej. Z tej okazji ja mam tutaj żonkile, na pewno widzieliście takie kwiaty żonkile w zeszłym roku i w poprzednich latach, a może nawet teraz są w Waszych domach. Żonkile są kwiatami charakterystycznymi dla kwietnia i mnóstwo ludzi na ulicach nosi żonkile takie papierowe jak ja. No teraz nie, bo mnóstwo ludzi nosi maseczki, a w ogóle nie powinniśmy za dużo wychodzić. W zeszłym roku w Bibliotece robiliśmy takie żonkile i robiliśmy mirabelki, czytaliśmy nawet mirabelkę. No ale w tym roku nie możemy się spotkać, więc chciałam Was poprosić, żebyście spróbowali zrobić własne żonkile. Są takie żonkile, które można wydrukować ze specjalnego szablonu udostępniętego udostępnionego przez Muzeum POLIN. Ja mam tutaj takie dwa, akurat mam kawałek żółtej kartki, więc wydrukowałam sobie na żółtej kartce, tak jak powinno być. Ale gdybyście nie mieli żółtej kartki, można wydrukować też na białej kartce, eee, no i po prostu pokolorować. Tak ja to robiłam na samym początku naszego spotkania. Eee, to jak trzeba wyciąć i zrobić żonkila, możecie zobaczyć Muzeum POLIN, a ja też wam trochę pokażę. A w międzyczasie eee, Opowiem Wam też o kimś, kto jest dla mnie bardzo ważny i kogo bardzo lubię. I pokażę Wam też, jeśli nie macie drukarki i nie macie ani żółtego ani białego papieru takiego specjalnego do drukarki, to możecie sobie sami narysować żonkira. Ja takiego narysowałam i wycięłam, i tutaj sobie przypięłam. Najważniejsze, żeby był żółty i żeby symbolizował e, pamięć o tamtych osobach i tamtych ludziach. Więc dzisiaj ja bym Wam chciała opowiedzieć e, trochę, robiąc tego żonkila, o Januszu Korczaku. Być może znacie go z e, króla Maciusia I, taką książkę, która jest lekturą albo była lekturą. Na pewno, jak ja byłam mała, to wszyscy ją czytaliśmy. Moja mama też ją czytała. E, no i stąd jest najbardziej znany Pan Korczak. Ale oczywiście Janusz Korczek e, był pochodzenia żydowskiego i był też w getcie. E, nie był tam w czasie powstania, ale jest takim symbolem. E, no i pomyślałam sobie, że warto go trochę przypomnieć, ponieważ oprócz e, króla Maciusia napisał bardzo dużo, bardzo ciekawych książek. E, pan, jedną z takich książek, która jest mniej znana i szczerze powiedziawszy, ja też tak nie za dobrze ją znałam, jest książka, kiedy znów będę mały. Janusz Korczak opowiada w tej książce o tym, jak to jest, jak się jest małym i myśli się o tym, jak to będzie, jak się będzie dużym. Bohater główny tej książki, która jest dostępna w wolnych lekturach i możecie ją przeczytać razem z rodzicami albo sami w internecie, wrzucę Wam link do tego. Bohater tej książki nagle staje się mały i wraca z tym, co wie i jaki jest dorosły do tego. Kim był do tego, żeby być po prostu dzieckiem. To jest całkiem śmieszne. Jakby teraz na przykład, siedząc w domach, zamienilibyście się rolami i wasi rodzice musieliby odrabiać lekcje i łączyć się z nauczycielami, a wy w tym razem, nie wiem, zajmowalibyście się pracą zdalną, obowiązkami i ogarnianiem całej rzeczywistości. Co wy na to? No, zapytajcie swoich rodziców, czy by im się podobało i przede wszystkim zapytajcie swoich rodziców, kim chcieli być jak dorosłów. Bo e, Janusz Korczak, e, jak był mały, to nie wiem do końca, kim chciał zostać, ale potem na studia wybrał się i chciał zostać lekarzem. E, jego życie potoczyło się trochę inaczej, był lekarzem, ale przede wszystkim zajmował się dziećmi. Oprócz tego, że pisał, oprócz tego, że pisał książki dla dzieci, oprócz tego, że robił audycje w radiu, to jeszcze prowadził dom dla dzieci. Takie dzieci wtedy nazywano. Sierotami, teraz takie słowo rzadziej używane, ale to były dzieci, które nie miały albo opiekunów, albo mamy i taty, i mieszkały w takim domu. Ale to nie wszystko. Janusz Korczak to nie tylko organizował ten dom, ale leczył dzieci, pomagał, ale organizował też gazetki dziecięce, organizował różne spotkania dziecięce, żeby dzieci wspólnie e, robiły różne rzeczy, a też uczył e, rodziców i opiekunów, jak odzywać się do dzieci, jak z nimi rozmawiać. Był bardzo, bardzo ciekawą osobą. Więc. Żeby nie przedłużać, jeśli macie już jakieś przygotowane żonkile w trakcie, jak ja to do Was mówiłam, to możecie sobie je przypiąć i słuchać e, z żonkilem. Jeśli żonkil Wam nie wyszedł jeszcze, no bo nie mieliście na to czasu ani wydrukować, ani nawet narysować, ani nawet może znaleźć żółtą kredkę, no to e, zróbcie to później. E, to nie żółta kredka, żółta krótka jest tutaj. E, a, nie powiedziałam, mam je przypiąć tak żonkila. Żonkile można przypiąć na różne sposoby, można e, tylko żeby nie popsuć ubrania. Ja przyczepiłam sobie na taśmę dwustronną, ale można przyczepić agrawką, albo szpilką, tylko żeby się nie pokuć. No, o jednak e, jest dużo sposobów. Nie radziłabym przyszywać do ubrania, bo może zostać na dłużej. E, no, możecie po prostu sobie na chwilę przytrzymać albo przylepić do swojego okna. Dobrze. To co? Wrócimy do książki, kiedy znów będę mały Januszek Kurczak. Janusz Korczak. Napisał tutaj e, pewną uwagę, zanim zaczniemy czytać, więc posłuchajcie uważnie. Najpierw jest to uwaga dla dorosłego czytelnika, dlatego e, mali czytelnicy zatykają uszy. Proszę bardzo. Powiadacie, nuży nas obcowanie z dziećmi. Macie słuszność, mówicie, bo musimy się zniżać do ich pojęć. Zniżać, pochylać, naginać, kurczyć. Mylicie się. Nie to nas męczy, ale że musimy się wspinać do ich uczuć. Wspinać, wyciągnąć na palcach, stawać, sięgać. Żeby nie urazić, mali czytelnicy już mogą e, otworzyć swoje uszy otworzyć, odetkać, e, bo teraz będzie słowo do młodych czytelników czyli dorośli czytelnicy zatykają uszy. W powieści tej nie ma ciekawych przybogut, to nieprawda. Jest to próba powieści psychologicznej. Nie psychologiczna, że o psach. Psychologiczna, to nie tak. Nie psy, ale jeden tylko łatek. A że po grecku psyche, znaczy dusza, mówi się tu, co się dzieje w duszy człowieka, o czym myśli i co czuje. Teraz już dorośli też mogą odetkać swoje uszy i słuchać razem z nami, nie przejmujcie się. Jest to powieść psychologiczna, ale jest tam mnóstwo przykód. To tak było. Leżę raz w łóżku i nie śpię, ale przypominam sobie, że jak byłem mały, często myślałem, co będę robił, gdy urosnę. Różnie układałem: jak będę duży, zbuduję domek dla rodziców i ogródek będę miał. Żeby w ogródku nasadzać drzewek, grusz, jabłoni i śliwek, zasieje kwiaty, żeby jak jedne kwiaty w jedną, inne zaczęły kwitnąć. Na przykład jak z jedną żonkile, to inne mogą rosnąć. Nakupię książek z obrazkami albo bez obrazków, tylko żeby było ciekawie. Kupię farby, ołówki kolorowe, będę rysował, malował. Co zobaczę? Będę rysował. Będę pielęgnował ogródek i altankę wybuduję. W altance postawię krzesło, fotel z poręczami. Altanka będzie obróśnięta dzikim winem, a jak ojciec wróci z roboty, niech siedzi wygodnie w cieniu. Nałoży na nos okulary i będzie czytał gazetę. A mama znów będzie miała kury i będzie gołębnik wysoko na palu, żeby się kot albo inny szkodnik nie zakradł. Yy, I króliki będą, no. A i będę miał srokę, nauczę ją mówić. I będę miał kuca. Kuc to taki mały koń. I trzy psy. Raz ty mi trzy psy a raz cztery. Nawet wiedziałam, jak się będą nazywały. Zresztą, dobra, niech będą trzy. Dla każdego po jednym. Mój będzie Bekaz, a mama i ojciec z nich nazwał... Jak im się będzie bardzo podobało? Dla mamy mały pokojowy piesek, jak luna. A jak woli kota, no to kot. A, albo i pies i kot. Przyzwyczają się z jednej miseczki, będą jadły. Piesek czerwona wstążeczka, kot niebieska. Raz się nawet spytałem: Mamo, czy czerwona wstążka lepsza dla psa, czy dla kota? A mama powiedziała: Znów spodnie podarłeś. Ojca się spytałem: y, Czy każdy staruszek musi mieć ławeczkę pod nogi, jak siedzi? Ojciec powiedział: Każdy uczeń powinien mieć dobre stopnie i nie stać w kącie. No to już przestałem pytać. Już potem sam wszystko. Może psy będą do polowania. Pójdę na polowanie, przyniosę do domu, mamie oddam. Nawet dzika upoluję, ale nie sam z kolegami. Moi koledzy także już będą duzi. Będziemy chodzić się kąpać, zrobimy łódkę. Jak rodzice zechcą, będę ich woził, a gołębi będę miał dużo. Listy będę pisał i przez gołębie wysyłał. To będą gołębie pocztowe. Przydałoby się nam teraz gołębie pocztowe, co? Eem, z krowami było tak samo. Raz myślę, że jedna wystarczy a raz, no może dwie, więc jak mamy krowę, to już jest mleko, masło, ser, a kury, no, naniosą jajek. Później będą ule, pszczoły, miód, mama namarynuje dla gości śliwek na całą zimę i nasmaży powitę. Będzie las. Pójdę do lasu na cały dzień. Wezmę wszystkiego na cały dzień. Pójdę zbierać jagody, poziomki, a potem na grzyby. Nasuszy się grzybów i będzie. Na drzewa. Dużo. Na całą zimę. Żeby było ciepło. Studnie trzeba wykopać głęboko, aż do wody czystej, źródlanej. Ale różne rzeczy trzeba kupować. Buty, ubranie. Ojciec będzie stary, nie może dużo zarabiać, więc ja. Zaprzęgnę konia i zawiozę na targ owoce, jarzyny, wszystko co niepotrzebne. A co potrzebne przywiozę. Będę się targował i tanio kupię. Albo nałożę jabłek do koszów. Pojadę do dalekich krajów okrętem. W ciepłych krajach są figi, daktyle, pomarańcze. Więc już im się pewnie znudziły. No i oni kupią jabłka, a ja ich owoce. Przywiozę papugę, małpę i kanarka. Sam już nie wiem, czy wierzyłem w to wszystko. No ale przyjemnie było tak sobie w głowie układać. Czasem nawet widziałem, czy koń będzie gniady, czy kary. Bo na przykład widzę jakiegoś konia i myślę O! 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 Takiego będę miał, jak urosnę. A potem zobaczę innego i myślę no nie, nie, ten będzie jednak lepszy. Albo nie będą dwa, i ten i ten. Aż wezmę i znów inaczej. Że będę nauczycielem, zbiorę ludzi i powiem, trzeba dobrą szkołę wybudować, żeby nie było tak ciasno, żeby jeden drugiego nie pchał, nie deptał, nie potrącał. Przychodzą dzieci do szkoły, a ja się pytam, a zgadnijcie, co będziemy robili? Jeden powie, yy, pójdziemy na wycieczkę. Drugi mówi będą przeźrocza. I to i sio. A ja... Nie, nie, wszystko to też będzie, ale i coś ważniejszego, aż jak się uspokoją, dopiero szkołę wam zbuduję. I wymyślam różne przeszkody, że niby szkoła już prawie gotowa, tu się zawaliła, albo pożar, trzeba znów zacząć, ale na złość jeszcze lepszą buduję. Zawsze myślałam z przeszkodami. Jak jadę okrętem, to burza. Jak jestem wodzem, naprzód przykrywam, a na końcu dopiero zwycięstwo. Bo no, dzisiaj się, się wszystko od samego początku daje. Więc przy szkole jest ślizgawka. Więc są różne obrazki, mapy, przyrządy, gimnastyka, wypchane zwierzęta. Nadchodzą święta, a tu zebrali się przed szkołą chłopcy i dziewczęta i krzyczą proszę wpuścić, nie chcemy świąt, chcemy chodzić do szkoły. Woźny się z nimi kłóci, ale nie pomaga. A ja siedzę w kancelarii. Nic nie wiem, no bo pisze sobie różne papiery, aż tu wchodzi woźny, zastukał i wchodzi. On zastukał, ja mówię, yy, proszę. No i mówi, proszę pana, dzieciaki zrobiły bunt, nie chcą świętować. A ja, yy, nie szkodzi, zaraz je uspokoję, wychodzę, śmieję się, nie gniewam, tłumaczę jak święta, to święta. Nauczyciele muszą odpocząć, bo jak są zmęczeni, gniewają się i krzyczą na dzieci. Rada w radę, że będą przychodziły się bawić na podwórku, ale w porządku niech same pilnują. Różnie myślałem, co będę robił, gdy urosnę. Raz, że będę tylko, będzie tylko ojciec i mama, a raz, że będę miał żonę, żeby na własnym gospodarować. Żal mi się z rodzicami rozłączać, więc mieszkamy razem tylko przez sień. Po jednej stronie rodzice, po drugiej ja z żoną. Albo nie będą dwa domki w sąsiedztwie. Bo ludzie wiekowi lubią spokój, nie? Jak się po obiedzie położą, żeby dzieci nie przeszkadzały, bo dzieci to latają, tupią, stukają, krzyczą, hałasują. Kłopot mam z dziećmi. No bo nie wiem, czy chcieć samych chłopaków? Czyli dziewczynkę, czy lepiej, żeby chłopiec był starszy, czy ona? Żona mogłaby być taka jak moja mama. A dzieci sam Czy chcę, żeby dokazywały, czy mają być spokojne i co im pozwolić robić, no? Żeby cudzego nie ruszały, papierosów nie palić, nie mówić brzydkich wyrazów, żeby się nie biły i nie bardzo kłóciły. A co zrobić, jak się pobiją? <laughs> nie zechcą słuchać albo szkodę, jaką wyrządzą, czy mają być większe, czy małe? Rozmaicie myślę. Raz chcę być duży jak Michał, raz jak Wójkostek, raz jak Tatuś. Raz chcę być duży na zawsze, a raz tylko na próbę. No bo może z początku będzie mi przyjemnie, a potem znowu zechcę być mały. I myślałem, myślałem, aż naprawdę urosłem. Już mam zegarek, wąsy, biuro z szufladami. Wszystko mam, jak dorośli. I naprawdę jestem nauczycielem. I nie jest mi dobrze. Nie jest mi dobrze. Dzieci nie uważają na lekcjach, muszę się ciągle gniewać. Dużo mam różnych zmartwień. Ojca ani mamy już nie mam, więc dobrze. Zacznę teraz myśleć na odwrót. Co bym robił, gdybym znów kiedyś był dzieckiem? Nie takim zupełnie małym, ale żeby chodzić do szkoły, znów bawić się z chłopakami, żeby tak nagle obudzić się i zobaczyć, co to się stało. Czy mi się tylko śni, czy naprawdę? Patrzę na ręce, dziwię się, patrzę na swoje ubrania, dziwię się, wyskakuję z łóżka, lecę do lustra. Co to się stało? A tu mama pyta, się już, prędko się ubieraj, bo się spóźnisz do szkoły. Gdybym znowu był dzieckiem, chciałbym pamiętać, wiedzieć, umieć wszystko, co teraz wiem i umiem. I żeby nikt się nie domyślał, że już byłem duży. A ja niby nic udaję, że jestem takim samym chłopakiem jak wszyscy. Mam ojca i mamę i chodzę sobie do szkoły. Tak by było najciekawiej, najlepiej. Przyglądałem się tylko i tak by było śmiesznie, że mnie nikt nie poznaje. Więc raz, leżę w łóżku, nie śpię i myślę. Gdybym wiedział wtedy, wcale nie chciałbym urosnąć. Sto razy lepiej być dzieckiem. Dorośli są nieszczęśliwi. Wcale tak nie jest, że dorośli mogą robić co chcą. Nam mnie jeszcze wolno niż dzieciom. Cięższe mam obowiązki, więc mamy zmartwień. Rzadziej mamy myśli wesołe, już nie płaczemy, to prawda, ale chyba dlatego, że nie warto płakać, my tylko ciężko wzdychamy. I westchnęłam. Westchnęłam ciężko, głęboko, że już trudno przypadło. Nikt nic nie poradzi, nigdy już dzieckiem nie będę. Nic tu żal nie pomoże. Ale jak tak wesnęłam, zrobiłaś nagle ciemno, zupełnie ciemno, nic nie widzę, tylko dym jakiś, a w nosie kręci. Zaskrzypiały drzwi. <laughs> Przestraszyłem się. Jakieś malutkie światełko się pokazało. Jaka gwiazdka. Kto to? A gwiazdka płynie przez ciemność i coraz bliżej do mnie, już koło łóżka, już na poduszce patrzę, a to maleńka latarka. A na poduszce stoi mały człowiek, a na głowie ma czerwony, wysoki kapelusz i siwą brodę. No, krasnoludek, tylko zupełnie mało jak palec. Jestem. Uśmiecha się i czeka. I ja się uśmiecham, no bo myślałem, że mi się to tylko śni. Dorosłemu też się czasem przyśni dziecinny sen, że aż się dziwi, skąd to się wzięło. A krasnoludek mówi. Wyzwałeś mnie, więc przybyłem. Czego chcesz? Tylko prędko. On nie mówi, tylko jakoś ćwierka, ale cicho, cichutko. A ja słyszę i rozumiem. Wyzwałeś mnie, mówi, a teraz nie wierzysz. I zaczął na latarką w prawo, w lewo, w lewo, w prawo, w lewo. Nie wierzysz, mówi Dawniej ludzie zajmowali się czarami, teraz czarnoksiężników, krasnoludki i wróżki wierzą tylko dzieci. Bo ja latarką i kiwa głową. A ja boję nawet ruszyć. Powiedz jakieś życzenie, spróbuj, co ci to szkodzi? Poruszyłam ustami, żeby się zapytać, a on już się domyślił, już wie. Wezwałeś mnie westchnieniem tęsknoty. Ludzie myślą, że zakręcia, to koniecznie muszą być wyrazy. A nie, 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 nie. nie. Kiwam głową, że nie, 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 nie. nie. Przestępuję z nogi na nogę, no tak śmiesznie, <grystanie> i latarką swoją, i w prawo, i w lewo, a ja czuję, że już zasypiam, ja szeroko otwieram, żeby nie zasnąć, no bo mi szkoda. No patrz, mówi krasnoludek, patrz jakiś ty uparty, spiesz się, bo sobie pójdę. Mnie nie wolno być długo, będziesz potem żałował. Już nawet chcę powiedzieć życzenie, ale nie mogę. Może już jest tak na świecie, że łatwo mówić, jeśli się tak sobie pragnie, a trudno, jeśli chce bardzo. Widzę, że krasnoludek zmartwiony, no żal mi go, ale no nie mogę. No pozostań spoko już szkoda. I już odchodzi. I dopiero teraz powiedziałem cicho i prędko. Chcę być znowu dzieckiem. Wrócił, zakręcił się jakoś i latarką prosto w oczy. I coś powiedział, ale nie słyszałem. Nie wiem jak wyszedł. A kiedy się rano obudziłem, pamiętałem wszystko. Rozglądam się ciekawie po pokoju. Nie, nie śniło mi się. Prawda? No i teraz ciekawe, co się wydarzy, kiedy nasz bohater, którego imienia jeszcze nie poznaliśmy, nagle budzi się znowu jako dorosły, będąc dzieckiem. A wy? Co myślicie? Jak to jest, kiedy dorośli nagle budziliby się dziećmi, a wy na przykład nagle budzili się dorosłymi? Nie wiem, czy jeszcze pamiętacie, bo może się wciągnęliście w tą historię tak jak ja, że e, czytam tę historię dlatego, że Janusz Korczak był w getcie warszawskim, a teraz obchodzimy właśnie rocznicę... Powstania w Getcie Warszawskim i oddajemy hołd i myślimy o tych wszystkich ludziach, którzy tam byli, którzy byli dzielni, którzy musieli znosić różne trudności związane z wojną i tym, co się wtedy działo. Dlatego pamiętajcie o żonkilach, pamiętajcie o tym, żeby czytać dobre książki, a jeśli podobała Wam się historia, którą napisał Janusz Korczak, to przeczytajcie ją sami albo poproszcie rodziców, żeby ją znaleźli i Wam ją przeczytali. Obiecuję Wam, że będzie dużo przygód i nie wszystkie będą psychologiczne. Trzymajcie się ciepło i dzielnie. Do zobaczenia. Pa, pa.